Pierwszym mocnym akcentem w nowym roku będzie sobotnie starcie tenisistek Wrocławskiego Uniwersytetu Ekonomicznego z MKS TSM Polkowice. Akademiczki, które w tym sezonie spisują się bardzo dobrze, muszą pokonać rywalki z zamiedzy, by liczyć się w walce o fazę play-off. Wrocławianki nie są bez szans.
Mają wspaniałą Chinkę, ja oprócz tego wspaniała dziewczyna, bardzo przyjemnie się z nią rozmawia, chociaż ciężko, bo chińskiego ja nie znam, ale tam jakoś po angielsku koleżankę próbuję, natomiast no, Polkowice w tym roku grają w tym składzie, można powiedzieć, bez obcokrajowca grają, ale dwie czołowe zawodniczki kraju z pierwszej czwórki obecnie na ogólnopolskim turnieju, z czego jestem bardzo zadowolony, bo trzy nasze dziewczyny były w pierwszej czwórce.
Mimo że młodzieżowych sukcesów i talentów w regionie nie brakuje, były prezes związku niepokoi się o przyszłość tego sportu.
Bardzo się martwię, że ostatnio padło szkolenie i to nie tylko szkolenie w całym Wrocławiu, ale szkolenie na całym Dolnośląsku, ale myślę, że to nie tylko w tenisie stołowym, ale ogólnie jest bardzo nieciekawa sytuacja, jeżeli się rozchodzi o same podstawowe szkolenie.
Sobotnie spotkanie tenisistek z Wrocławia i Polkowic rozpocznie się o godzinie 16 w sali Uniwersytetu Ekonomicznego przy ulicy Kamiennej. Emocji nie zabraknie także pod koniec stycznia. Na Dolnym Śląsku znów zagra męska reprezentacja Polski, która w Brzegu Dolnym walczyć będzie o punkty drużynowych Mistrzostw Europy.
Zapowiada się fantastyczny mecz, Polska-Dania. Myślę, że któryś już rzędu, bo to jest, można powiedzieć, taka kolebka tenisa stołowego w Brzegu Dolnym. Pan redaktor najbardziej pamięta, że odbyło się tam wiele meczy i zwyciężamy tam. Także myślę, że serdecznie zapraszam na mecz Polska-Dania do Brzegu Dolnego.
Spotkanie Polska-Dania rozegrane zostanie 29 stycznia, początek o godzinie 18.